Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzieciaki.
Dzieciaki.
Po, poznajecie Gucia?
To ja, cześć.
A znacie pszczółkę Maję?
No, ale poczekaj, Duduś, ale trzeba cię przedstawić. To jest Duduś, słynny mój kolega, który jest bardzo, bardzo mądry, bo dowiedział się o pszczółce Mai, która jest moją koleżanką, bo ja jestem Gucio, wiecie.
Tak, tak.
No właśnie.
Tak, a Gucio to jest gu, majowy Gucio, bo teraz jest miesiąc maj.
No.
Macie rację, to jest miesiąc maj. Ale słuchajcie, w tym maju kwitną kwiaty. Jak często chodzicie, pewnie zabieracie mamę i tatę na spacery do parku albo do lasu najlepiej, to czujecie te zapachy, no nie?
No ja tak, ja czuję, ale pamiętam, jak babcia nas zaprosiła kiedyś, to jeszcze nie było maja, był kwiecień, do jej ogródka, bo babcia mieszka poza miastem i poprosi.
I oddychała, prawda?
Tak, i mówi, że teraz jak przy... a to był jeszcze kwiecień, czyli to był miesiąc przed majem i wtedy byliśmy u niej w ogródku i tam było naprawdę wspaniale. Nauczyła nas piosenki o oddychaniu. My was chcemy tej piosenki nauczyć.
Tylko pamiętajcie, kto dobrze oddycha, powiedzcie to tacie, ten, ten czuje się bardzo dobrze.
Trzeba... Tak. Tak, trzeba powietrze, powietrze trzeba nabierać noskiem.
Ej, a. Mhm.
Weźcie wdech noskiem. Z brzuszka zróbcie piłeczkę jak pan Duduś, taką wielką, o, tutaj. O, taką wielką i wypuśćcie to wszystko buzią. A to było tak.
Ale zaczekaj, Guciu, a wiecie dlaczego Gucio jest taki mądry?
Dlaczego?
Bo był na kursach oddechowych. A wiecie u kogo?
A,
U samego misia Jogi.
pewnie.
Tak.
A było tak. Wdech.
I wydech zawsze w zgodzie.
Dajcie.
Dajemy sobie zgodę.
Zgoda, Duduś.
Zgoda, zgoda, Guciu.
Mhm. I
Od święta i na co dzień razem w lesie.
w lesie.
Pokażcie taki wysoki las do sufitu.
O tak. Razem.
Razem w polu. Zróbcie pole takie z dotacjami. Razem bawią się w przedszkolu.
Jak my.
Hejo!
Albo na sobotnich spotkaniach muzycznych w Oko.
Też, też. Wdech to ja, wydech ty.
Wdech to ja.
Raz i dwa, i raz, dwa, trzy. Wdech to ja, a wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy. Wdech to ja, wydech ty. Raz i dwa, raz, dwa, trzy.
Raz i dwa, raz, dwa, trzy. I w ten sposób ta babcia nas nauczyła tej piosenki o tym oddychaniu. Właśnie w kwietniu w jej ogródku.
Tak, ale musicie wiedzieć, że my mieliśmy dziadków, którzy całe życie mieszkali w takim małym drewnianym domku na wsi. Ten domek był bez wygód, ale dookoła domku był wielki ogródek. Uwielbialiśmy jeździć tam do dziadków, kiedy chodziliśmy do przedszkola, bo mieliśmy same przygody w tym ogródku.
No tak.
Ale kiedy już byliśmy starsi, kto chciałby być starszy?
A kiedy chodziliśmy do szkoły? Kto chciałby już do, chodzić do szkoły? Guciu, chciałbyś chodzić do szkoły?
Oczywiście.
<laughs> To słuchajcie, to oprócz przygód w ogródku mieliśmy też trochę obowiązków.
Jak najbardziej.
Powiedzcie, sianokosy, sianokosy, żniwa, powiedzcie żniwa, wykopki.
Mhm. A co to są, co to są wykopki?
Wykopki to trzeba tak pochylać się i wykopywać ziemniaki, które są w ziemi.
A to ja wiem, to właśnie były takie, babcia miała takie narzędzia w ogrodzie do, do, do kopania na przykład.
I tak.
O czym się kopie w ogrodzie, może wiecie?
No, do kopania ziemniaków to jest motyka.
Ale nie, nie do kopania ziemi.
Ale to później.
A dlaczego później?
No, bo teraz pojedziemy do babci.
Czyli kłócimy się jak zwykle, tak?
No jasne.
Aha, dobra, to jedziemy do babci.
Słuchajcie, pojedziemy do babci, jeździliśmy do babci takim pięknym niebieskim autobusem, który odjeżdżał tam, gdzie dzisiaj jest ten narodowy. I ten autobus jechał godzinę czasu, a później jeszcze godzinę szliśmy piechotką i dochodziliśmy do ogródka babci i dziadka. A tam w ogródku babci i dziadka rosło piękne drzewo.
Pamiętam, ono było tak wielkie, ogromne miało gałęzie, możecie zrobić takie wielgachne gałęzie, a na tych gałęziach budował gniazdo ktoś, kto był takim pięknym ptakiem z długim czerwonym dziobem, miał długie czerwone nogi i mówił kle, kle.
No i to znaczy mama i tata. Mama Bocianowa i tata Bocian.
Tak.
Widzieliśmy to, jak pracowicie składali gałązka do gałązki. Jak byli cierpliwi, bo dużo gałązek spadało im na ziemię. A w końcu, jak już złożyli swój gałązkowy domek, to mama Bocianowa usiadła na środku gniazda i zniosła. Ale co zniosła?
Jak to co? Jajko.
Tak, piękne bocianowe jajo. A później je wygrzewała swoją miłością i ciepłem. A w tym czasie tata Bocian przynosił jej w dziobie pyszne rzeczy do jedzenia. Pyszne, chrupiące, słodko-kwaśne szczypawki. Lubicie? Albo pyszne, świeżutkie, pachnące ziemią dżdżownice. Niam, niam. Albo świeżuteńkie, ostre myszki. Mniam, mniam, mniam. I już niedługo z jaja wykluł się mały bocian. A bocian ten miał wielki apetyt. Tym razem mama i tata dokarmiali swojego synka. Także rósł w oczach. Już za parę tygodni był większy od mamy i taty, ale nie potrafił latać. Cały czas tylko machał skrzydełkami, ale jeszcze nie latał. Aż któregoś poranka słonecznego za namową rodziców odważył się i skoczył. I poleciał. Lecieliście kiedyś?
Nie martwcie się, skończy się pandemia, będziemy znowuż latać. Co to była za radość! A później, pod koniec lata, widzieliśmy naszą bocianią rodzinę na wielkiej łące razem z innymi bocianami, które przygotowywało się do wielkiej podróży zamorskiej. Ale tam wśród nich był taki jeden samotny bocian, który trzymał się na uboczu ze spuszczonym dziobem, a jak zapytaliśmy, co się stało, to nam wszystko wyklekotał. Posłuchajcie uważnie, bo to bardzo pouczająca historia. Bocian się zakochał raz w najpiękniejszej z wszystkich żab. Chodził za nią cały dzień i klekotał, kle, kle, kle. Niestety, niestety, skończyło się to źle, bo żabka rechu, rechu, a bocian kle, kle, kle. Niestety, niestety, skończyło się to źle, bo żabka rechu, rechu, a bocian kle, kle, kle.
No i ten bocian, słuchajcie, odleciał daleko z rodzicami, a my zostaliśmy w ogrodzie. I wtedy było super, bo babcia mówi tak: mam, dam wam takie narzędzia, którymi się kopie ziemię. Ziemię kopie się podobno łopatką.
Tak, wystawcie swoją łopatkę i powiedzcie prawa.
Aha.
Tak. A jak się nazywa jej koleżanka od kopania? Macie rację. Lewa. Lewa. A jak się nazywają takie y, do grabienia w ogródku?
To są grabie pewno.
Tak, wystawcie prawe i lewe grabki. Mama też wystawi nam grabki. O, jakie ładne. I uwaga, kładziemy swoje grabki na plecach swojego przyjaciela obok i grabimy go po plecach, a przyjaciel mruczy z rozkoszy.
Jak?
No zamrucz no. O, a teraz zmiana, zmiana.
Dobra.
A teraz dwie zmiany.
Słuchajcie, teraz będzie o tym piosenka. W ogródeczku naszej babci wszystko dzieje się.
A ile razy zaklaskaliśmy?
No jak to ile? Dwa razy.
Policzymy.
Jeden, dwa. W ogródeczku naszej babci wszystko dzieje się. Takie wielkie rosną.
A jak się nazywają takie niepotrzebne roślinki w ogródku?
Ja wiem, to są, y, kurczę, to, ja wiem, to są chwasty.
A co robimy z chwastami w ogródku?
No jak to co? Wyrywamy je. Wyrywajmy je. Bardzo szybko.
Wyrywamy!
A łopatką pokopiemy.
A łopatką pokopiemy.
A rączkami posiejemy, a konewką podlejemy, żeby nam wyrosło. A łopatką pokopiemy, a rączkami posiejemy,
Posiejemy.
a konewką podlejemy,
Konewką podlejemy.
żeby nam wyrosło.
W ogródeczku naszej babci wszystko dzieje się.
Takie piękne rosną kwiatki, a więc bawmy się.
Czas, żeby zagrał na flecie teraz, a wy możecie się dobrać w parę i tańczyć sobie. I dostaliśmy od babci prezent, słuchajcie.
Tak, to...
Babcia nas bardzo polubiła, dała nam coś pięknego.
O, o, tu.
Jest tego bardzo dużo.
Może wiecie, co tam jest w środku? Tak, tam są niespodzianki. A znacie się na nies- niespodziankach babci? O.
Kubełeczek. On ma ko- kolor ma niebieski.
Tak, to jest... Tak. Niebieski, powiedzcie.
Po angielsku.
Właśnie.
Jak będzie po angielsku?
No, e, zaczekaj, zaczekaj. Po, powiedzcie.
Nie nauczyłeś się dzisiaj.
Blue.
To ja będę cię pytał, a ty będziesz mówił.
Blue.
Jaki to jest kolor po angielsku?
Blue.
Bardzo dobrze.
Ale powiedzcie wszyscy blue. Blue.
Blue.
I podnieście one i powiedzcie one. One.
Jaki to jest kolor po angielsku?
Green.
Dobrze.
Two.
Mhm.
Yes. Yellow. Three. Pink. Four. Silver. Five. Black. Six.
Ach, nie będę siadał.
Powiedzcie, czary mary bęc.
Czary mary, bęc. O. Fajnie. Czekaj, mam pom- mam pomysł, mam pomysł.
Ale dobrze, ale jazz!
Graj cały czas, graj cały czas.
Gram, gram, Guciorku, graj, graj!
Gra, graj ciszej, ja coś powiem. Duduś gra jazz, więc ja wezmę jeszcze jeden instrument od babci, o taki. Patrzcie, jaki fajny. To jest konewka. Konewką można podlewać w ogrodzie. Podleję Dudusia. <laughs> Albo można na niej grać. Już nie mogę dłużej. Bijcie nam brawo.
Brawo!
Brawo! Mamy tutaj, musisz tylko wstać z tej pięknej sceny, bo zobaczcie sami, ile tego tutaj jest. Graliśmy na wymyślonych przez nas samych bębenkach. Słuchajcie, ja sobie muszę tę gitarę tu wypiąć jakoś, bo ona mi się zaczepiła. Mhm. Trudne to jest, ale wypnę na pewno. I pokażemy wam teraz, jak na świecie ludzie grają na różnych innych bębenkach, ale na początek patrzcie, o. Sami zrobiliśmy sobie sami własny kociołek. Jak brzmi? Z dwóch metalowych misek, a tutaj na górze jest plastikowa taka, jak gdyby jego membrana. Do tego wystarczy tylko pałeczka i można już grać. Własna konstrukcja.
Gucio zrobił w kuchni.
Zrobił w kuchni i teraz słuchajcie, mamy tutaj instrumentów bardzo dużo, wszystkie są to bębny różnego rodzaju i mają różne imiona. Te dwa bębenki to są po prostu bongosy. Ty na nich zagrasz przez chwilkę.
Bongos, powtórzcie.
Bongos. A tu mamy coś takiego. Mogę usiąść? Chyba tak.
Coś takiego.
Trzeba sobie usiąść. Coś takiego, co jest bębenkiem dwustronnym. Z jednej i z drugiej strony są membrany. Trzymając na kolankach, można sobie pograć.
No dobra.
Ostatnio grał Duduś na, na kubełkach, a teraz na bongosach.
Fajnie?
Pięknie, pięknie, Guciorku.
Ten ma imię, słuchajcie, takie piękne, nazywa się Duluk, bardzo fajny bęben indyjski. Tu bongosy, bongosy to można powiedzieć jakieś Karaiby, Kuba i tak dalej, czyli instrument z wysp. Bardzo piękny, ale do tego mamy tam taki ładny bębenek, który Duduś sam sobie zrobił kiedyś. Ja mówię o tym bębenku pięknym.
A, o tym.
Tak, oczywiście. Zobaczcie, jaki super.
<coughs> Dawno nie, na nim nie grałem, jest cały zakurzony.
No.
<coughs> O, widzicie? A tutaj ma dziurkę, można zawsze sobie coś schować.
A jak, jak się nazywa ten bęben? Bo to jest ciekawe.
No i ten bęben nazywa się bęben. A,
A ja znam inne, inne imię. To jest bęben indiański, można powiedzieć. Ma na imię Bombo.
tak, tak jak tamten czerwony.
Tak. Jak tamten czerwony. To może...
Ale patrzcie, tutaj jest taki pucharowy bęben darabuka, darabuka.
O. Też fajnie gra, prawda?
Ale słuchajcie, my mamy pytanie. Gucio to zna pszczółkę Maję.
No tak.
A wy wiecie, kto nam robi miód i dzięki temu tak słodko jest na świecie?
Hmm.
Hmm?
Ja wiem. Robią to pszczoły. Babcia nam mówiła, że nawet mają ule w swoim gospodarstwie.
Mhm.
Jak już byliśmy po, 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 powrocie, po powrocie do domu w kwietniu, to potem zadzwoniła do nas albo nawet list napisała, że mówi tak, słuchajcie, teraz jest nowy miesiąc, nazywa się maj, przyjedźcie do mnie, zobaczycie moje ule, a ja wam coś wtedy pokażę. No i rzeczywiście tam były pszczoły.
I nauczyła nas piosenki. Powiedzcie tak. A ja jestem pszczółka mała.
A ja jestem pszczółka mała.
Będę dzisiaj zapylała. Będę dzisiaj lała, zapylała.
I zapylała.
Bzy, bzy, bzy. Bzy, bzy, bzy. I zapylasz ty. A ja jestem pszczółka słodka. Powiedz mi, Guciu.
A ja jestem pszczółka słodka.
Zrobię dzisiaj dużo miodka.
Zrobię dzisiaj dużo miodka.
Dzisiaj dużo miodka. Mniam, mniam, mniam. Mniam, mniam, mniam. Zrobię miodek nam. A ja jestem pszczółka mała. Będę dzisiaj zapylała. A ja jestem pszczółka mała. Będę dzisiaj zapylała.
Bzy, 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 bzy i zapylasz ty. Bzy, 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 bzy i zapylasz ty. Bzy, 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 bzy i zapylasz ty. Bzy, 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 bzy i zapylasz ty. A ja jestem pszczółka słodka. Zrobię dzisiaj dużo miodka. A ja jestem pszczółka słodka. Zrobię dzisiaj dużo miodka. Mniam, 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 zrobię miodek nam. Mniam, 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 zrobię miodek nam. Mniam, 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 zrobię miodek nam. Mniam, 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 zrobię miodek nam. Po skończonym dniu brak w skrzydełkach tchu, a pasieka na nas czeka, układa do snu.
Kochani, zasnąłeś? Chyba nie. Kochani, to w takim razie jeszcze tylko na koniec powiemy wam ważną rzecz. Mamy instrumenty, które w maju udają coś, co kapie z nieba. To coś jest tutaj i pokażemy wam, jak fajnie. Chyba wiecie, co kapie z chmurek, prawda? Kiedy jest piękna pogoda i nagle przychodzą gęste czarne chmury i coś się wtedy dzieje.
A powiedzcie, jaką lubicie pogodę? Kiedy pada deszcz, czy kiedy świeci słoneczko? Tak, tak myśleliśmy, kiedy świeci słoneczko. A wiecie o tym, że są takie miejsca na ziemi, gdzie słoneczko świeci cały czas i nigdy nie pada deszcz? Powiedzcie, pustynia. Chcielibyście tam mieszkać? Na pewno nie, bo tam nic nie rośnie, bo deszcz jest potrzebny. Woda to jest życie. Kiedy pada deszcz, to znaczy, że wszystko będzie rosło.
A jak pada deszcz, czasami jest też burza.
Powiemy wam, że ten deszcz, który trzymamy w rękach, jest zrobiony przez czarownika indyjskiego z Ameryki Południowej. Ten deszcz jest zrobiony z kaktusa, który rośnie właśnie na pustyniach w Ameryce Południowej. Ten kaktus nazywa się agawa. I słuchajcie, czarownik ściął tę agawę swoją ostrą maczetą. Ciach! Później przebił ją wzdłuż całej długości. Takim długim patykiem powsadzał kolce, które wystawały na zewnątrz, zatkał z jednej strony, a później nasypał piasku pustyni i zatkał z drugiej strony. Zostawił na dwa tygodnie. A w tym czasie słońce wypaliło całą wodę z rośliny, także straciła zieloną barwę. Zrobiła się twarda i zdrewniała i nazywa się deszcz. Powtórzcie. Ale powiedzcie,
Deszcz. A wiecie, co się stało, kiedy ten deszcz tak padał? Musieliśmy jechać na rowerach do babci z lasu. Czy wy macie rowery? Bo my mamy rowery i to jakie? Słuchajcie, mamy nawet do roweru specjalne urządzenia. Coś, co jest bardzo potrzebne.
tak, prawdziwy rowerzysta zakłada na głowę kask, kask.
O!
Powiedzcie kask. Już mówiliśmy to, ale powiedzcie trzask. Ale prawdziwy rowerzysta zapala światełko białe z przodu, pstryk, a z tyłu jakie?
Tak. Mhm. Czerwone.
Czerwone, właśnie.
I prawdziwy rowerzysta może swój rower nawet napompować specjalną pompką.
Tak. Kiedyś pompki były metalowe.
Tak.
Teraz już się raczej produkuje z plastiku, ale z Gucio zrobił z pompki, patrzcie, instrument.
I pojedziemy tak.
Na rowery, na rowery, bo już czas.
Na rowery, na rowery, bo już czas. Pedałować, pedałować raz i dwa.
Kierownicą, kierownicą tu i tam. Dzwonią dzwonki, trąbią trąbki. Na rowery, na rowery, bo już czas.
Na rowery, bo już czas.
Pedałować,
Pedałować, pedałować raz i dwa.
kierownicą, kierownicą tu i tam.
Dzwonią dzwonki,
Bum, bum, bum. Trąbią trąbki, pach, pach, pach.
trąbią trąbki,
Dzwonią dzwonki, trąbią trąbki, bum, bum, bum.
dzwonią dzwonki, ciach, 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 trąbią trąbki, dzwonią trąbki, trąbią dzwonki.
I graj, kochany, graj.
He!
I teraz oczywiście na koniec mówimy wszystkim dziękujemy i do zobaczenia.
Na wycieczce rowerowej.
Rowerowej.